Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku zginę, zmieniam głos. Jakby no zobaczycie to w praktyce, jakby to wyglądało i no zapraszam na odcinek. Jeszcze tak przed odcinkiem powiem, że byłoby mi bardzo miło, gdybyś zasubskrybowałbyś mój kanał, to by było dla mnie bardzo, bardzo miłe i ponieważ 80% osób mnie nie subskrybuje, więc no. A teraz naprawdę już koniec tych reklam wszystkich i zapraszam do odcinka już. Więc wybieramy sobie parkour, klikamy parkour, no. I pastel parkour sobie bierzemy pierwszy, lepszy, szalony widzę. Więc no, mam nadzieję, że będzie to łatwe i tylko żeby nie było tak, że tutaj jest lawa. Tutaj są dwa teleportery. Mi się to nie podoba. Sprawdzamy, czy jeżeli dobra, nikt nie wchodzi w te teleportery. Okej, więc zmieniłam tutaj głos już i jakby ten akurat głos, który macie teraz, to jest ten, którego używam w moich starszych dość odcinkach. I no, nie wiem, czy wam się podoba ogólnie on, czy nie. Po prostu go używam sobie, bo nie chciałam swojego prawdziwego głosu. I no, ogólnie skaczemy sobie dalej, o tak. I tutaj widzę, że coś jest. I o nie. O nie. Mi się to nie podoba. Taka ciekawostka powiem jedną, że ten głos, który teraz słyszycie, to wiele, wiele, wiele moich widzów myślało, że to jest mój prawdziwy głos. Więc no, o nie. Czemu tutaj jest czwórka? A, to jest chyba ten czwarty level albo coś. No, dobra, ale sobie skaczemy bez przedłużania i mam nadzieję, że nie zginę, ponieważ tutaj jest po prostu dla mnie zawał. Mhm. Dobra, na razie są tutaj takie łatwe, tylko że niechcący zginęłam tam na początku i dlatego mam taki głos. Ale no, jeżeli tak będzie dalej, że nie zginę, jakby, to będzie fajnie, bo reszta głosów, które będą, to one będą o wiele gorsze niż ten. Mam nadzieję, że uszy was nie będą boleć po tym odcinku. Szczerze. I ajajaj. Nie. Zawał.
Zawał i to nie wiecie jak wielki. Nie, nie. Okej. Chcę unikać jakoś tego wszystkiego, więc mam skupienie. Teraz. Okej. Dobra, przeszłam. No i to ja rozumiem. Demka Pro. Tej, ja pro jestem. Dobra, wiecie, w skrócie mój kanał się opiera na tym, że Demka co odcinek z parkurów mówi, czy jest pro, czy nie. W większości jest noobem, ale teraz to po prostu pro. Co ja zrobiłam?
Nie, nie, no nie mówcie mi, że... Następny głos jest taki i jakby taki nowy to jest głos. I w ogóle skaczemy sobie dalej tutaj. Demka ślepa jest, jak to zwykle. Mam nadzieję, że nie zginę teraz. I tam, gdzie będzie takie jakby ten skupienie jakby, to on tutaj to po prostu będzie przyspieszenie, bo nie chcę mówić, wiecie, chcę się skupić, o. No i super, tylko dwie kreski straciłam i jest dobrze. Ogólnie teraz tutaj to też będzie takie skupienie. Okej, jakby nie jest też tak... Uff. Dobra. Oczywiście, że zawał na miejscu. Tutaj mamy ten... Nie, tylko nie dropper. Wszystko byle nie dropper, ale tam jest meta. Wszystko byle nie dropper, ale tam jest meta. No i co ja mam teraz biedne zrobić? Perfekt. Dobra, demka jak to demka, to oczywiście to miejsca jej w telefonie zabrakło. Ale no, pójdziemy sobie chyba jeszcze na jeden taki szybki parkour, bo chyba nie będzie, ale sobie jeszcze pójdziemy na jeszcze jeden może.
No taki ostatni, ostatni, tak gdzieś, że w 2 minutki przejdę albo po prostu się poddam. Więc no. Dobra, wybrałam taki, bo takie jak parkury dobrze wiemy, że no nie są łatwe, ani nie są takie trudne jakoś. Są tak idealnie prawie że po środku. Więc no. Ogólnie ten odcinek prawdopodobnie widzicie później niż on powinien być, ponieważ wiecie, żeby to zmontować i w ogóle te głosy wszystkie zmienić, to troszeczkę czasu zajmie. Więc jeżeli to jakby moją pracę doceniacie, to by było mi bardzo miło, gdybyście zostawili łapkę w górę. Zobaczymy, ile osób docenia moją pracę w odcinki, tak. I no, sobie ogólnie wchodzimy dalej. Po tym. O nie. I co ja teraz mam zrobić? To jest pytanie. Dobra, więc idziemy sobie tutaj, tutaj. Wchodzimy sobie dalej. Hop, hop, dobra, okej. Jestem prawie na szczycie, więc idealny w parkour, prawie że w minutę przechodzę. Tylko teraz pytanie, jak wejść wyżej, dobra. Okej, jestem. Dobra, jestem. Bierzemy sobie kryształ i szukamy mety. Tutaj jest ogólnie bardzo biało. I mi się to nie podoba. O, co to? Co to jest? Dobra, idziemy tam. Idziemy tam, idziemy tam. Dobra, dalej idziemy. I widzę, że tam za niedługo będziemy spadać. Więc super. Aha. No to sobie trochę poczekamy. O, i meta. Pięknie. Więc no, teraz to będzie już koniec odcinka.
Okej, więc jeżeli Wam się taki odcinek spodobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę oraz zasubskrybować kanał. Byłoby mi bardzo, bardzo miło, jak to mówiłam już na początku odcinka. Ale no, dziękuję za oglądanie, papatki, bajo.